No muszę przyznać, że to, co dzisiaj się wydarzyło, przeszło moje najśmielsze oczekiwania, bo prawie pięćset uczestników było na tegorocznym rajdzie. To po prostu już jest skala, która mnie <laughs> przerosła bardzo przyjemnie, ale myślę, że podołaliśmy w obowiązkach. Było bardzo dużo nagród, było bardzo dużo sponsorów, mieliśmy wielu gości. Jednym z uczestników tegorocznego rajdu był marszałek Małopolski Marek Sowa. Był również wicemarszałek, pan Sonik, który jest jednym z fundatorów tego właśnie obelisku.
No właśnie widzimy tutaj tablicę.
pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku, kiedy to Polska wstąpiła do Unii Europejskiej. I my co roku robimy te rajdy po to, aby ten dzień przypominać wszystkim Polakom, że zmieniło się bardzo dużo, że jesteśmy w jednej rodzinie Europejczyków i że po prostu korzystamy bardzo dużo na tym, co w Polsce dobrego się dzieje.
To bardzo miło, wie pan, że dzień pierwszego maja kojarzy się nie tylko ze świętem pracy, ale również z wejściem Polski do Unii Europejskiej, a nam tutaj lokalnym mieszkańcom naszego regionu zawsze kojarzy się nie tylko z tymi dwoma świętami, ale również z rajdem w Płokach.
No właśnie. I ósmy rajd, który odbywamy w tym roku, był rajdem szczególnym, bo startowaliśmy w dwóch jak gdyby konkurencjach. dwadzieścia trzy kilometry dla osób bardziej zaawansowanych i siedemnaście kilometrów dla młodych i z opiekunami dzieci, które po prostu miały dłuższy dystans. I wydaje mi się, że warto dzisiaj tutaj powiedzieć, że tak ad hoc pan marszałek rozmawiał z tym komitetem budowy tras rowerowych. Opowiedział im również, jakie są pomysły Urzędu Marszałkowskiego na trasy rowerowe. Ja również wkładałem Trzebinię tutaj do tego dużego projektu, który będzie wart dwieście milionów złotych. I myślę, że skutecznie to robiłem, bo powiedziano, że jedna z odnóg y, dużego projektu będzie również przechodziła przez rejon tutaj Czyżówki, y, Lgoty i Płok.
Jak panowie byście ocenili tegoroczną edycję rajdu?
Ja uważam, że ten rajd był wyśmienity. Jeżeli chodzi o pogodę, to zaczęło się bardzo dobrze, później troszkę nas deszczyk pokropił, ale było super.
A pan?
No, organizacja bardzo dobra, oznaczenie trasy też dobre, nie pogubiliśmy się. Pogoda trochę się popsuła, poza tym atmosfera wspaniała.
O to chodzi przede wszystkim. Idea rajdu jest taka, żeby uprawiać je dla zdrowia przede wszystkim, tak?
Mam na imię Marek, wziąłem udział w rajdzie płockim, bardzo fajny rajd, nagrody, dużo nagród. I pierwszy raz, pierwszy raz, byłem pierwszy raz i na pewno będę nie, nie raz jeszcze na tym rajdzie.
Pierwszy raz pan był, czy wcześniej? Pierwszy raz, tak?
Wygrałem nagrodę właśnie, proszę bardzo, plecaczek fajny.
O, super! To gra gratuluję.
Także, także polecam, polecam wszystkim takie rajdy i zapraszam za rok.
Jak się macie po rajdzie?
Bardzo dobrze. Super!
Jak się jechało?
Tylko ta pogoda troszkę nie, nie sprawdziła się.
Super!
Ale pogoda jest nieistotna w takich rajdach.
A no oczywiście, że
Mając
Rajd jest za...
nie.
takie dziewczyny koło siebie, to na pewno nie.
No, na pewno.
E, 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 powiem tak, a jakie plany na ten rok, jeżeli chodzi o...
Organizujemy trzydziestego maja night picnic u nas, przejazd rowerowy, taki happening, zapraszamy serdecznie.
A co o tym rajdzie byście powiedzieli?
Jaworznie. O tym, o tym tutaj jest daje fajne, tu, tu wpadamy co roku i co roku ten będziemy...
Tak?
Coś wygrywamy, jakieś nagrody też.
Warto polecić innym?
Oczywiście, jak najbardziej, zachęcamy.
No to polecajcie, słuchamy. Uwaga, trzy, cztery.
Polecamy rajd w Płokach.
Polecamy!
Wpadajcie na płoki!
I przyjeżdż, przyjeżdżajcie do
Pozdrawiamy serdecznie, dziękujemy.
Dziękujemy.
Przyjeżdżajcie za...
Jaworzna na Night Biking. trzydziestego maja wieczorem o osiemnastej godzinie.
Maja.
Będą super nagrody, podobne
Super!
I świetna zabawa.
jak w Płokach. W Płokach.
Dziękujemy bardzo. Trzymamy kciuki za wszystkie kolejne edycje.
Dziękujemy.
Zapraszamy zawsze na rajd do Trzebini i rajd do Płok.
Tak jest.
Zapraszamy.
Dziękujemy.
Team Jaworzno pozdrawia.
Dziękujemy bardzo.